Dalsza część lektury. Ojciec, muszę jeszcze zaglądać tam, tu ojciec Jacek Woroniecki, Dominikanin, Królewskie Kapłaństwo, studium o powołaniu i wychowaniu kapłana katolickiego, wydanie drugie, Poznań, 1935 rok. Wydanie był święty Wojciech w Poznaniu. Pamięci przyjaciela, świętej pamięci księdza Stefana Dębskiego, kapłana wedle Serca Bożego. Czytam tę lekturę z dedykacją dla kapłanów, sobie chcąc pomóc jako kapłanowi, innym kapłanom, no i upraszając powołania święte kapłańskie do mszy świętej w rycie rzymskim, wśród salezjanów zwłaszcza. Słyszeliśmy te warunki kapłaństwa. Było po pierwsze, że to nie jest praca, czyli nie można tego robić dla pieniędzy, jako pierwszy warunek, inaczej niż zawodem. Po wtóre, czy jako drugie było, że w powołaniu kapłana trzeba widzieć i cenić najpierw to, co jest mu właściwem, a nie to, czego w szczególnych warunkach społecznych musi on niejako zastępczo podejmować. Dla kapłana salezjanina co jest najważniejsze?
Winna być msza święta.
Że jest kapłanem, nie że jest salezjaninem, tylko że jest kapłanem. Na mnie już ćwiczono operację, że najważniejsza dla nas jest, dla mnie ma być młodzież, a nie Pan Jezus. Że zbawiony będę dzięki młodzieży, a nie dzięki Panu Jezusowi. I pracy z młodzieżą. I dlatego jest Najświętsza ofiara, jest jako... W ogóle nie ma dążności, żeby rozpoznać, co sprawował ksiądz Bosko i po co, dlaczego, co uczyniło księdza Bosko świętym, kapłanem, ojcem, wychowawcą młodzieży. Nie młodzież. Przy młodzieży by się zdemoralizował. Także jako święty, bo świętość nie jest owocem naszej pracy nad sobą, tylko jest owocem łaski, dzięki której poprowadzimy pracę nad sobą, jest owocem miłości Boga i ludzi ze względu na Boga. I po trzecie jest, wczoraj nie czytałem, dzisiaj zaczynam, po trzecie, że obowiązek zasilania szeregów duchowieństwa leży na całym społeczeństwie wiernych i że wszyscy winni się nim interesować i w miarę możliwości współdziałać z Kościołem w jego zabiegach nad wzbudzaniem, pielęgnowaniem, wychowaniem powołań kapłańskich. W tamtej lekturze, ponieważ było o śmierci, to nie czyniłem do odwiedzeń, to już się tak nie będę trzymać tej zasady. Czyli no mamy, że kapłanów mamy takich, na jakich zasługujemy i takich, jakich sobie wymodliliśmy i wychowamy.
W szczególności, że obowiązek ten winny równomiernie spełniać wszystkie warstwy społeczeństwa, oddając na służbę Bogu najlepsze swe dzieci, swych pierworodnych w dziedzinie ducha synów. Wtedy dopiero duchowieństwo będzie mogło przewodzić społeczeństwu, znając z własnego doświadczenia potrzeby, aspiracje i bolączki wszystkich jego warstw. Wtedy i wychowanie jego będzie lepiej odpowiadać wielkim zadaniom duszpasterskim. Jednostki bowiem z różnych klas pochodzące, połączone ze sobą więzami braterstwa kapłańskiego, samym już obcowaniem między sobą będą się wzajemnie szlifować i oczyszczać od przywar swej klasy, aby stanąć ponad klasami, warstwami społecznymi na straży dóbr wiecznych. Także tu to jest też w tym, to jest póki co to jest wstęp ojca Woronieckiego, ale tu już właśnie jest też, daje się wyczytać, dlaczego rewolucja społeczna zmieniła jakość kapłaństwa. No dlatego, że zasadniczo większość kapłanów będzie z nizin społecznych, tak jak ja. W związku z czym naprawdę trzeba heroizmu albo jakiejś rzeczywiście świętości rodzin. Ja chyba dzięki temu, że prostocie moich dziadków, Józefa, świętej pamięci babci, zawdzięczam to, że nie mam w sobie parcia, żeby iść do kapłaństwa dla pieniędzy czy podniesienia prestiżu społecznego. Już za mnie to już tak nie funkcjonowało, ale jeszcze pan znajdzie takich. A jak byłem na misjach w Sudanie, to niech pan pyta, dlaczego tam idą do kapłaństwa wielu chłopców. No to już mówiłem nieraz, bo oni teraz będą wyjeżdżać na misję ewangelizować. Gdzie? Do Londynu i do Nowego Jorku. Proszę bardzo. Czyli ta rewolucja społeczna przyczyniła się, że wśród kapłanów zniknęła ta klasa wyższa. I ci, którzy z nizin idą, zawsze są bardzo wrażliwi na te wszystkie zapachy dostatku. Zanim się z tego otrząsną, to pytanie jest, czy się otrząsną. Czy w Kościele po prostu brakuje kardynała Sapiehy? I byłoby innych, którzy mając, arcybiskup Marcel Lefebvre też, klasa przemysłowców, właścicieli. Natomiast jeżeli sami księża są z proletariatu, z chłopstwa, to nie mówią tego wiernym, ale woń, że na pewien sposób podwyższył mi się status ekonomiczny jest bardzo, bardzo widoczny. Najlepszym przykładem będę operować. Byłem w Środzie Śląskiej. W Środzie Śląskiej to było, tak, czyli to jest już po powrocie z misji. Jestem tam, jak mi wyrzucono z Wrocławia, świętego Michała, jak mnie ksiądz Leja wywalił, czy tam 2010 rok jest. I tam kleryk jest ze Środy Śląskiej w diecezji, a parafia jest nasza salezjańska. Duży, piękny kościół gotycki w Środzie Śląskiej, nie wiem, jak pan zna, tam gdzieś przejeżdża, to jest otoczony murem. I my do tego kościoła chodzimy, my, czyli Salezjanie, z domu, który tam jest na ulicy w pobliżu, ale chodzimy pieszo, bo jest tam 50 metrów, 100, więc nikt tam samochodem nie jeździ. A jakby ktoś nieraz dojeżdżał samochodem, to raczej go zostawi przed tymi murami. Jest święto. Nie pamiętam teraz, ja tam byłem od jesieni do lata, więc mogło być Boże Narodzenie, a mogło być Wielkanoc. W każdym razie ten miejscowy kleryk, który na ten czas, że są święta, przyjeżdża tam i dopomaga w służbie, jest diecezjalnym klerykiem, bo no takie mają tam posłanie. I no jest u rodziców pewnie swoich, czy jakiejś tam rodziny, więc korzysta, to jest, mówię, na czystsze czasy, no 2010 rok. I chyba tam od ojca czy od brata dostaje jakiś tam starszy typ, ale jakiś Mercedesa. I gdzie tym Mercedesem podjeżdża, jak pan pomyśli, tak? Żeby jako kleryk jeszcze nie wyświęcony, jeszcze nie jest ani nie jest diakonem, no, mówimy o nowej mszy, czyli nie ma tych stopni kapłaństwa tak jak są, tylko tam inne są posługi, a to jest diakonat i kapłaństwo. Nie jest nikim takim, gdzie podjeżdża samochodem w niedzielę, żeby pokazać, że przyszedł na służbę. Przyjeżdża pod główne drzwi kościoła, w sensie tam zakrystii, ale także tam, jak się tam wchodziło, to w zasadzie wszyscy przechodząc przez bramę musieli przy tych drzwiach przejść. Czyli jest wyraźna manifestacja taka, że mom, no to mom. Czy wiele rozmów takich, jak w Marszałkach byłem, rozmawiałem tam z jakimiś ludźmi, którzy mieli w rodzinie księdza, z Grabowa pochodzili i tak dalej. Trzeba mu kupić samochód, żeby nie zazdrościł, żeby to, żeby to, żeby to. To jest sami ludzie, najbliższa rodzina wypasuje w diecezjalnych kapłanach, Może, nie wiem, wśród zakonników, no te same w nas działają pokusy, ale na inne się będziemy łapać. Właśnie to takie prymitywne umiłowanie rzeczy materialnych, ale tylko dlatego, że jesteśmy z nizin i nie ma tego zderzenia z tymi, którzy są w stanie powiedzieć, no dobrze, no to co ty kochasz? Ja patrzę na siebie, gdybym nie był na misjach i nie zaspokoił na sposób taki, jako wartość dodana ciekawości świata, podróży, to znając siebie sprzed lat, w czasie jak wybuchła pandemia, bym się zastanawiał, czy się nie zaszczepić i nie założyć sobie szmaty na buzie, żeby móc podróżować. A nie założyłem nigdy w pociągu szmaty na buzie i nie szczepiłem się, żeby gdzieś móc podróżować. A podejrzewam, że wielu byłoby gotowych to zrobić, bo jest no, presja, że nie chce tracić. Nie? Także tu jest bardzo ważne to wskazanie ojca Woronieckiego, że w kapłaństwie muszą się spotykać kapłani wszystkich stanów. I w oparciu o miłość Chrystusową i miłość braterską się wzajemnie doszlifować. Czyli proszę sobie wyobrazić, jakby gdzieś w kapłaństwie był taki ksiądz tak. To we wspólnocie zakonnej co mu się mówi? Widzisz szczotę? Są kibelki do posprzątania. Ludzie byli, nabrudzili, nie ma kto posprzątać. I nagle, a się zmienia, w jednym momencie się zmienia. No każdy jest dźwigany w ramach wspólnego życia, do jakiejś takiej pełności. No ale to czytam dalej. My w Polsce jesteśmy jeszcze bardzo dalece od takiego równomiernego czerpania powołań ze wszystkich warstw społeczeństwa. Pytanie jest, no zaraz zobaczymy, co nam wyjaśni ksiądz. Ciężar ten spoczywa przeważnie na warstwach niższych, mniej wykształconych, podczas gdy wyższe, bardziej kulturalne wciąż się jeszcze od niego uchylają. Są ci, którzy wprost, i myślę, że to zdanie jest prawdziwe, elity po protestantyzmie, czyli po rewolucji Lutra, zdradziły Kościół. Na jaki sposób? Że doprowadzają stopniowo do tego, że swoich synów nie posyłają, nie troszczą się o kolegia prowadzone przez jezuitów i duchowieństwo, tylko posyłają dzieci do szkolnictwa, które powstaje na bazie zrabowanych majątków kościelnych. I no, ta cała tam dzięki Hugo Kołłątajowi Komisja Edukacji Narodowej i tak dalej. We wszystkich państwach się tak dzieje.
Także, że tutaj jest wołanie, że dobrze by było, jakby właśnie wśród księży byli też no, ci z bogatszych sfer. No ale to są bogaci młodzieńcy, to po co mają się ofiarowywać? Oni tam wolą... No inne też są wtedy aspiracje, tak? Jak ktoś jest z takich wyższych sfer. No, jest konieczna świętość, żeby właściwą miarę znaleźć wszystkiego. Pomimo tego właśnie w tych sferach słyszy się najwięcej narzekań na brak wykształcenia i wychowania duchowieństwa i na nierozumienie z jego strony aspiracji klas wykształconych, ich obyczajów, sposobu myślenia, potrzeb duchowych itd. Kto jednak temu winien, jeśli nie same wyższe warstwy naszego społeczeństwa, nie troszczące się o zasilanie Kościoła dobrymi powołaniami ze swego własnego łona, trzy kropki. Na to, aby duchowieństwo jako całość mogło potrzeby duchowe całego społeczeństwa objąć, trzeba, aby się ze wszystkich jego warstw rekrutowało. To też niniejsza praca, czyli ta książka, którą lekturę czytam, zwraca się w pierwszym rzędzie do warstw wykształconych, które dotąd skąpiły swych synów na służbę Bożą. Skąpiły. To niech karierę robi. Niech karierę robi. Ilu mamy w Kościele świętych, których ojcowie chcieli, żeby syn robił karierę. W Polsce kto jest taki? No, święty Stanisław Kostka. Im to, tym rodzinom chrześcijańskim, których dzięki Bogu tyle jeszcze wśród nich naliczyć można, ich młodzieży dorastającej, której ciężkie lata zmartwychwstania naszej ojczyzny nieraz może nasunęły myśl bardziej całkowitego oddania się na jej służbę, pragnęliśmy pokazać całe piękno powołania kapłańskiego. Ono to właśnie przez zupełne poświęcenie się Bogu może z nich uczynić najdzielniejszych współpracowników moralnego i religijnego odrodzenia naszego narodu. O ile te słowa, które ksiądz Woźnicki pisał, bo zostaje jedna strona, kiedy są dzisiaj aktualne. Kto podniesie strukturę Kościoła w Polsce? No, ja za chwilę będę miał 60, 70, 80 lat. Jaki jest poziom? No, młodzi księża. Ci, którzy dziś są, albo ich jeszcze dzisiaj nie ma. Rosną wśród takich tam kajtków. Ale jeśli urosną tak, jak jest kapłaństwo zapisane w sercu Pana Jezusa, a nie jak jest zapisane w dokumentach Soboru Watykańskiego II, w Nowej Mszy i całym posoborowiu. To jest śmieć. To jest śmieć. To jest ścierwo. Trzeba mówić o tym z obrzydzeniem.
Ale ponieważ marne słowa ludzkie, jak wiatr, przemijają i same przez się nie są w stanie nadprzyrodzonych pragnień w duszach wywołać, proszę przeto Pana zastępów, ku którego chwale podług najlepszej mej woli i wiedzy zapisałem te karty, aby raczył je ożywić swą mocą i światłem, tak iżby im towarzyszyły wszędzie, gdzie pójdą i doszedłszy do tych, dla których są przeznaczone. Wzbudziły u wszystkich głębokie zrozumienie i gorącą miłość kapłaństwa, a u niektórych nawet pragnienie poświęcenia mu całego życia, czyli umiłowanie kapłaństwa. To jest bardzo potrzebne dzisiaj wśród ludzi świeckich. Pan Tomasz Mrotek, no, gada o księdzu Szymczaku i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, czy widzi w tych ludziach kapłanów? Bo nie jest kapłanem, więc nie ma tytułu krytykować ich z perspektywy takiej, jak ja to czynię. Zupełnie inny poziom. Proszę go o to przez zasługi jego Syna, go Pana Boga, Syna jednorodzonego, w którego boskim sercu zrodził się i został urzeczywistniony i dał kapłana Nowego Przymierza i którego serce z tego powodu jest wzorem serc kapłańskich i tem centrum, koło którego one grawitują. I przez zasługi Najświętszej Matki Jego, która przez swą współmękę na Golgocie zyskała szczególną władzę macierzyńską nad wszystkimi kapłanami, poczynając od świętego Jana Ewangelisty, oddanego jej za syna przez samego Zbawiciela. Proszę go, Pana Jezusa, Pana Boga, oto przez zasługi niezliczonego szeregu świętych sług ołtarzy, tych kapłanów wedle serca Bożego, których w Kościele nigdy nie zabrakło, a wśród których jako gwiazdy pierwszej klasy błyszczą i swą godnością apostolską i przykładem najświętszego życia kapłańskiego. I wreszcie cudowną spuściznę duchowną święty Paweł, apostoł narodów, święty Augustyn, biskup hippoński, święty Franciszek Salezy, biskup genewski. Proszę go wreszcie o to, przez zasługi tej świętej rodziny zakonnej, do której spodobało mu się i mnie powołać. Chodzi o zakon dominikański, a która już 7 przeszło wieków pracuje niezmordowanie w winnicy pańskiej przez zasługi świętego ojca Dominika, tego wzoru gorliwości kapłańskiej w sprawie zbawienia dusz, przez zasługi świętego Jacka, który na nowo przeorał Polską swą działalnością apostolską i zasiał w niej wszerz i wzdłuż ziarnka ku czci Matki Najświętszej, mając z czasem tak bujnie na naszej ziemi rozkwitnąć. Wreszcie i przez zasługi świętego Tomasza z Akwinu, którego doktryna coraz silniejszym blaskiem oświeca Kościół Boży.
Pisząc te słowa w dniu jego uroczystości, z utęsknieniem wyglądam tych czasów, kiedy nauka doktora Anielskiego w całej swej autentycznej czystości i u nas zapuści swe promienie, głęboko przekonany, że w epoce odrodzenia moralnego i religijnego, która się u nas zbliża, nic nam nie zastąpi jej głębi siły, a jednocześnie jasności i prostoty, że żaden system filozoficzny i teologiczny nie da naszym kapłanom tej mocy przekonującej w nauczaniu i tej przejrzystości wykładu, co głęboko przemyślana filozofia odwieczna, filozofia perennis w tej formie, w jaką ją ujął święty Tomasz z Akwinu. Pod tak przemożnym patronatem niech ta książka, owoc długich i serdecznych rozważań, idzie w świat na dole i niedole, zwykłą dziełom ludzkim, z których jeden tylko Bóg mocen jest wykrzesać coś dobrego, co by trwało. Pisałem u grobu świętego Jacka w dzień świętego Tomasza z Akwinu w 1919 roku, ojciec Jacek Woroniecki, Dominikanin. To jest przedmowa do tej książki, czyli jeszcze niedawno czytalibyśmy ją w perspektywie, podejrzewam, gdyby była czytana, że to, o czym ojciec Woroniecki mówi, jest spełnione w kapłaństwie. No i najwyższy wzór by był Jan Paweł i posoborowie. Nie. Absolutnie nie. O świętych kapłanów, o świętość kapłanów upraszajmy u końcu dzisiejszego dnia. Jutro czwartek, dzień kapłański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo, spraw, bym zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, spraw, bym zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się
Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, spraw, bym zbawił duszę swoją.
Spraw, zbawić duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu.
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was pokoju Bogu ducha oddam.
Niech przy was w pokoju Bogu ducha oddam.
O świętych kapłanów według serca Jezusowego, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O wyrwanie kapłanów z herezji modernizmu i z uległości heretykom, modernistom. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za kapłanów składających Najświętszą ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim i zachowujących albo przychodzących do ortodoksji w kulcie, w doktrynie i katolickiej moralności. Za księdza Jacka Bałębę, księdza Dariusza Kowalczyka, księdza Rafała Trytka i innych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Requiem aeternam dona eis Domine,
Et lux perpetua luceat eis.
requiescant in pace, Kyrie eleison.
Amen. Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ad maiorem Dei gloriam, Deo gratias, Bogu niech będą dzięki.